Dzień dobry, cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Clash Quest. Lecimy, nie zawracam wam głowy, tylko lecimy, odblokujemy kolejne poziomy. Okej. Okej, szybkie przypomnienie, jak atakują te jednostki, ale to spoko, wszystko wiemy tak jak należy, więc przypuścimy frontalny atak na tego. Oczywiście tak. Okej, nie jest źle, powiem wam szczerze. Uuu, troszkę nas tu zniszczyły nam te jednostki. Zostawcie lajka oczywiście i zapraszam was na mojego Twitcha. Ok, Brod, link macie w opisie. O, mogę użyć przecież tego jeszcze. No to było nawet spoko. Dobra. Zróbmy tak i będę mógł wtedy... Aj, myślałem, że będę w stanie te wszystkie konie tutaj użyć. Ale niestety nie bardzo. Uuu, to bolało. To bolało, proszę państwa. Oj, tutaj to ładny atak przyprowadzimy. O, to było mistrzostwo. Ej, te łuczniczki są strasznie mocne, powiem wam szczerze. Okej, brakuje nam w ogóle tych. Zobaczcie, nie przejdę tego. Ale słabe. Będę musiał, słuchajcie, rozwijać nasze jednostki. Ale też popełniłem błąd moim zdaniem w poprzednim. Later stage, but you only need to beat the first stage. Okej. Możemy ulepszyć barbarzyńców, ale nie mam do tego potrzebnych funduszy. Więc będziemy musieli iść do kolejnego poziomu. I musimy zagrać to z pomyślunkiem, słuchajcie. Te konie atakują w ten sposób, więc to jest bez sensu moim zdaniem. Zróbmy coś takiego. Zróbmy tak. Okej, zróbmy coś takiego. No i znowu w skarb poszły. Dobra, zróbmy tak. Okej. Okej, dobra, wyczyściliśmy to. Teraz tak, konie weźmiemy tak i tak. Mamy łuczniczki, więc być może jedną wieżę nam tutaj zniszczą. Okej. Dobra, barbarzyńcy poszli i myślę, że jedna ta... Okej, pięknie. Więc zaoszczędziliśmy trochę tych jednostek. Zobaczcie, co tu się stanie. Wow, to było super. No, trzeba myśleć po prostu, starać się zużywać jak najmniej tych naszych jednostek. Dobra, dostaliśmy monety, więc mogę teraz ulepszyć naszych barbarzyńców. Ja to zrobię od razu, żeby mocniejszy był. Ej, bossa mamy. Pierwszy boss.
Ło, kurka, ale przeciwnik. To on, pierwszy boss, <laughs> ale ma ząb złoty. Widzicie to? <laughs> Dobra. Oj, to zepsułem, moim zdaniem. U, ale... Ale nam przywalił. Dobra. I co byśmy tu mogli zagrać? Te konie mają tylko, ale łuczniczki, patrzcie, plus sześćdziesiąt procent, więc bardzo dużo obrażeń tu zadamy. Okej, czyli ten zaatakuje w tę linię. Z tego co widzę, tu. Hmm. Dobra, teraz te konie weźmiemy. One nie zadały jakoś tak dużo. Okej, no i już jest bardzo fajnie, jeżeli chodzi o te obrażenia. Okej, mamy jeszcze bombę przecież, mogę ją zużyć. Okej. Okay. Udało się chyba, jeszcze go nie pokonałem, ale teraz. Pięknie, udało się. Król goblinów został pokonany. Pięknie. Pięknie, pięknie, słuchajcie. Dostaliśmy coś tu. A, patrzcie, zróbmy to na maksa, spróbujmy. Myślę, że teraz mi się to uda. Zrobimy tak. Bez sensu, to zróbmy coś takiego. No nic, będę musiał tak przywalić. Hmm, hmm, hmm. Dobra. Dobra, zróbmy coś takiego, bo rozwalimy ścianę pięknie. Teraz coś takiego. Okej, pięknie, dobrze, dobrze. Mamy stage drugi. Ja tu mogę użyć tego. Pięknie. No to było takie nieprzemyślane z mojej strony.
Okej, łuczniczki. Pięknie. Zrobimy tu jeszcze jedną. I pięknie, patrzcie, o wiele lepiej mi poszło. O, co to jest? Resource Quest Tokens. Okej, czyli patrzcie, token do questów dostaliśmy. Ło, tysiąc skrzynie takie odblokowaliśmy. Wow, a tu jest... Wow, znaleźliśmy Gianta. Giants attack defense building first when these are taken off. Okej. Wow, mamy olbrzyma. Wow, przetestujmy go. Aż muszę zobaczyć. Patrzcie, olbrzym. Będziemy musieli jakieś struktury rozwalać tutaj z tego co widzę. A pierwsze się zajmiemy wieżami. A to raczej dużo obrażeń nie zadało. No, powiem wam, że no ciężko. Ciężko, moi drodzy, dobra. Nie rozwaliłem tego. To było bez sensu moim zdaniem. Dobra, no tu już... Uhuhu, to było spoko. sto procent obrażeń teraz zaserwujemy. Pięknie, dobra. O, patrzcie, jakie kombo tu pójdzie. Wombo combo. Ha! Wow, nieźle. Ile gwiazdek tu zdobyłem, zobaczcie. Good progress on your quest. You can now check that's in the shop. Mamy shopping odblokowany, zobaczcie. Wow, zdobyliśmy bardzo dużo rzeczy. Okej, fajnie. I to już kosztują ge gemy. Gemy, gemy, gold. Okej. Okej, nieźle, ale możemy Prince'a ulepszyć. Niestety. Aha, mój deck w ogóle nie zawiera teraz Prince'a. Prawda? Dobrze mi się wydaje? A nie, jest, jest. Dobra. Słuchajcie, to by było na tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się.